Prawdopodobnie wchodząc w swoje media społecznościowe, analizując statystyki, już od dłuższego czasu ciągle pojawia się ta jedna myśl w kółko. Zasięgi stale spadają. Dlaczego Facebook, dlaczego Instagram obcina mi zasięgi? Jest to jedno z częstszych pytań, które ludzie sobie zadają. Musisz mieć świadomość, że oczywiście są różne dowody, analizy wielu ekspertów, którzy twierdzą, że tak, jak najbardziej Facebook i Instagram te zasięgi przykręca. I też jest taka bardzo ciekawa kwestia, jeżeli chodzi o obcinanie zasięgów, to jest to, że im większy masz fanpage, im większe masz konto na Instagramie, no tym bardziej te zasięgi będą obcinane. Jedynym medium obecnie społecznościowym, które tak drastycznie nie tnie zasięgów i bardziej je popularyzuje, rozwija te zasięgi, daje Ci możliwość pokazania się ze swoim kontentem, to jest TikTok, a dlatego, że on chce ten kawałek tortu, czyli tych klientów, tych odbiorców Facebooka, Instagrama po prostu sobie podebrać i dopiero później obetnie zasięgi. Każdy serwis społecznościowy działa na takiej zasadzie. Oczywiście biznesowy, jest to pewien model biznesowy, że na początku daje dużo za darmo, a potem każe ci zapłacić rachunek. I wszystkie te osoby, które stwierdziły, że nie potrzebują strony internetowej, nie potrzebują listy mailingowej, nie potrzebują tej dywersyfikacji swojego ruchu, że no to wystarczy mieć konto na Instagramie, wystarczy mieć konto na Facebooku, no są teraz bardzo rozczarowane i jakby przyzwyczajenie się do tych darmowych obiadów jest bardzo dużą krzywdą, którą sobie przedsiębiorcy robią, dlatego że jeżeli zasięgi ci spadają, te organiczne, no to jest to sygnał od Facebooka, że musisz wejść na wyższy poziom bycia przedsiębiorcą, czyli no musisz nauczyć się płacić za reklamę, czyli musisz po prostu wejść na poziom płatnego ruchu i dopiero wtedy ten płatny ruch jest w stanie ci wygenerować prawdziwe sprzedaże. Patrząc tylko na te negatywne kwestie, że właśnie no Facebook obcina zasięgi, że jest to nie fair, wtedy skupiamy się na tych negatywach, a tak naprawdę cała siła polega na tym, że pomimo, że oczywiście nie jest to przyjemne, bo każdego z nas to obcinanie zasięgów dotyka i w tym odcinku podcastu powiemy sobie, jak pomimo tego obcinania zasięgu można sobie z tego jakoś wybrnąć i można te zasięgi rozwijać, oczywiście do pewnego poziomu. W mojej opinii kluczowe jest to, żeby właśnie zmienić mentalność i zrozumieć, że te darmowe obiady się skończyły i należy się nauczyć tak reklamować, żeby zamiast narzekać, że ta reklama jest płatna, to żebyśmy weszli na ten poziom, że po prostu chcemy jak najwięcej płacić czy Facebookowi, czy Instagramowi, czy Google za reklamę płatną, bo wtedy dopiero zaczyna się skalować biznes. No bo pomyśl sobie, jeżeli po włożeniu jakiegoś budżetu, na przykład 5 tysięcy złotych miesięcznie, czy 10 tysięcy złotych miesięcznie, osiągniesz przychody na poziomie 100-200 tysięcy złotych miesięcznie, no to wtedy po prostu aż chcesz wydawać te pieniądze na reklamę i jakby ten darmowy ruch będzie ci głównie służył i te zasięgi do tego, żeby budować tą społeczność, ale później po prostu ją remarketingować, czyli wyświecać reklamę osobom, które już są ocieplone, już ciebie trochę znają. Więc w tym odcinku podcastu oczywiście powiemy sobie, jak można te zasięgi organiczne na 8 różnych sposobów zwiększać, ale chcę cię przestrzec przed takim właśnie myśleniem, że tylko chcesz mieć te darmowe zasięgi, że tylko na tym opierasz swój biznes. Jeżeli Facebook czy Instagram, czy jakieś inne medium ci te zasięgi ograniczy, no to ty się obrażasz i przestajesz reklamować swój biznes. Nie, powinno się myśleć całkowicie inaczej, ok? Skończyła się idylla, Skończyły się te darmowe zasięgi i musimy się jak najszybciej przestawić na ten płatny ruch, bo wtedy on będzie bardziej efektywny. Pomyśl sobie tak z biznesowego punktu widzenia, czy Facebook jest w stanie dać Ci dostęp z darmowymi zasięgami do najlepszych klientów, najlepiej płacących, skoro może im wyświetlić reklamę zamiast Twojego darmowego kontentu. Więc jest to całkowicie biznesowo nielogiczne, żeby Facebook Ci dostarczał najlepszych klientów za darmo, dlatego po prostu naucz się płatnej reklamy. Cześć, z tej strony Mirosław Skwarek, to jest podcast internetowych sprzedawców, w którym chcę nauczyć Cię, jak zwiększyć sprzedaż i przy okazji nie zwariować. Od wielu lat pomagam polskim przedsiębiorcom internetowym zdobywać nowych klientów oraz zamieniać obserwatorów w kupujących. Dlatego jeżeli startujesz w sprzedaży internetowej lub prowadzisz ten biznes od lat, ale chcesz to robić skutecznie i mieć więcej czasu dla siebie, usiądź wygodnie i skorzystaj z mojego doświadczenia. Jestem 100% praktykiem, autorem bloga perswazjasprzedaży.pl, współtwórcą systemu do e-mail marketingu getall.pl oraz założycielem i twórcą Akademii Social Media, wyjątkowej uczelni, która kształci przyszłych social media ekspertów. Słuchaj, wdrażaj i ciesz się efektami. Ty zajmij się biznesem, a ja powiem Ci, jak zwiększyć sprzedaż. Teraz przejdziemy do tych 8 takich sposobów na to, żeby docenić ten darmowy ruch i też oczywiście płatny i żeby móc zwiększać zasięgi organiczne, pomimo że innym te zasięgi spadają. Czyli pierwsza bardzo ważna kwestia to musisz zrozumieć siłę jednego wyświetlenia. Czyli zamiast patrzeć na to, jak ta szklanka jest do połowy pusta, to spójrz na to, że szklanka jest do połowy pełna. Czyli patrz z tej pozytywnej strony. Każde wyświetlenie to jest ekspozycja twojej marki, twojej twarzy, twojego logo, twojego imienia i nazwiska. To jest ekspozycja na daną osobę. To nie jest tak, że Facebook te dziwne cyfry na poziomie wyświetleń, że ile razy wyświetlił się twój post, to zamiast się cieszyć, że na przykład jest to 1000 osób widziało twój post, 1000 razy został on wyświetlony, to my siedzimy i główkujemy, a kiedyś to było 5000. No może i tak. I możesz to osiągnąć, jakby dobić do tych 5000 niewielką kwotą, ale ciesz się z tego, że 1000 osób widziało. Może właśnie nad nimi się trzeba skoncentrować. Większość osób popełnia taki błąd, że zamiast się zająć tą setką, dwusetką tych osób takiej prawdziwej społeczności, która od ciebie kupuje, która chce mieć z tobą relację, to ścigasz się, szukasz jakichś magicznych sztuczek i ciągle jesteś niezadowoloną osobą, bo szukasz sposobu na potężne zasięgi, czyli chcesz, jak większość przedsiębiorców, docierać do jak największej grupy ludzi, którzy w ogóle ciebie nie znają i mają cię w nosie, a zaniedbujesz tą mniejszą grupę, która gdzieś tam na ciebie czeka. Dlatego na przykład ja robię tak dużo live'ów, rozmawiam z tymi osobami na żywo u siebie na Facebooku, dlatego że ja doceniam te 100, 200, 300, 500 osób, które są w stanie ode mnie kupić. Ja nie potrzebuję 10 tysięcy osób kupujących za złotówkę, tylko wolę mieć na przykład 300 osób, które kupią ode mnie za 1000 złotych, powiedzmy w skali 3 miesięcy. Wtedy dopiero zaczyna się prawdziwy biznes. Trudno jest zbudować relacje z tak potężną grupą ludzi poprzez uganianie się za każdym. Lepiej się jest skoncentrować, właśnie dopieścić, pobyć z tą grupą, tą mniejszą grupą, która z chęcią ogląda twojego fanpage'a, wchodzi na niego czy też na Instagram. Więc doceniaj każde wyświetlenie, bo na Facebooku płacisz za wyświetlenia. Ustawiając reklamę płatną, zawsze płacisz za ilość wyświetleń. Więc jeżeli tutaj nawet osiągniesz te 100, 200 osób, które cię zobaczy, czy 1000, to zawsze sobie pomyśl o tym, że już zaoszczędziłeś pieniądze, że Facebook i tak dał ci jakiś darmowy zasięg. Druga bardzo ważna kwestia to jest to, że musisz się pogodzić z obcinaniem zasięgu, bo musisz zrozumieć, jak działają te darmowe obiady, jak działają te darmowe serwisy. One zbudowały swoją siłę, czy to jest Google, YouTube, Facebook, Instagram, zbudowały siłę na darmowej treści, którą my sami tworzymy. W którymś momencie po prostu muszą to zmonetyzować. I ta monetyzacja opiera się na tym, że nie mogą ci dalej dawać aż tylu darmowych zasięgów, bo chcą cię nauczyć, żebyś im płacił. Jak się nauczysz, żebyś im płacił, to, że pokrywają tak duże obszary osób, mogą tak przeanalizować, śledzą te wszystkie osoby, no to twoja reklama będzie generowała niesamowite przychody, jeżeli wykorzystasz na przykład reklamę z celem konwersja, czy to będzie Facebook, czy to będzie Google. Po prostu musisz się z tym pogodzić, musisz na przykład mieć świadomość, na których serwisach teraz nie są cięte zasięgi, na przykład TikTok, i tam sobie wykorzystać te darmowe zasięgi, które TikTok właśnie generuje, bo chce po prostu przejąć masę rynku i w którymś momencie i tak musisz, jeżeli nawet na TikToku się pojawi to obcięcie zasięgów, to po prostu musisz wiedzieć, że tak to działa, czyli musisz mieć zawsze ten plan B. Trzeci punkt, już troszeczkę o nim powiedziałem, dlaczego warto płacić tym serwisom społecznościowym za reklamę. Dlatego, że jeżeli sobie zestawimy tak potężne pokrycie, na przykład w Polsce 22 miliony Polaków korzysta z Facebooka, Instagrama, WhatsAppa, Messengera i gdy ustawiasz reklamę na Facebooku, on ci tam pokazuje, że dotrzemy z reklamą do 22 milionów Polaków. Nie mówię już o Google, które też pokazuje niesamowite pokrycie, do ilu osób może dotrzeć z reklamą. Więc te serwisy mają siłę dotarcia praktycznie do każdego klienta, którym jesteś zainteresowana, przynajmniej do 90% z nich. Czyli nigdy nie żyliśmy w takich czasach, żeby tak łatwo z poziomu naszego domu, laptopa, telefonu można było, oczywiście w tym momencie w sposób płatny, dotrzeć do tak dużej grupy osób. Po drugie, musisz mieć świadomość, że te wszystkie dane, które spływają z tych milionów użytkowników, którzy tam przebywają wiele godzin, średnio jest to 3 do 6 godzin osób, które przebywają na tych serwisach społecznościowych. Tyle czasu te osoby spędzają, więc dostarczają tym serwisom potężną bazę danych. I te serwisy, gdy ustawiasz reklamę płatną, właśnie wykorzystują. One doskonale wiedzą, kto chce coś kupić. I zamiast się obrażać, zamiast czekać na jakieś magiczne zasięgi, jakiś super post, który zrobi niesamowity zasięg, po prostu część pieniędzy przeznacz na to, żeby one się zwróciły, żeby to była inwestycja w reklamę. Punkt czwarty, czyli właśnie jak już osiągać te darmowe zasięgi z tego, co nam pozostaje wśród tej grupy, no bo zawsze mamy takie maksimum i minimum. Często dodajesz posty i widzisz, tak, jeden post osiąga powiedzmy 1000 osób go widzi, inny post dojdzie do 6000, ale na przykład nigdy nie udaje ci się osiągnąć tego maksimum, na przykład tak jak ja mam prawie 13 tysięcy followersów, no to wiadomo, że za darmo do tych osób nie dotrę, więc muszę tutaj kombinować, tak, muszę płacić za reklamę, ale są niektóre posty, na przykład na Instagramie, że jeden będzie miał do 1000 osób dotrze, a inny na przykład dotrze do 7000 osób, więc możemy tutaj się bawić tym zasięgiem organicznym i to nie jest tak, że do końca każdy post będzie po prostu obcinane będą zasięgi. Jeżeli coś się naprawdę spodoba, na przykład na Instagramie twojej społeczności, to Instagram ci zrobi darmowe zasięgi. Facebook i Instagram troszeczkę działa tutaj W tym momencie jak taki redaktor naczelny, czyli są dziennikarze, którzy mu przynoszą artykuły, no i zespół ocenia, który artykuł pójdzie, który po prostu trafi do kosza albo kiedyś będzie można go wykorzystać. Więc my tworzymy materiały, ale to algorytm ocenia, którą gazetę wyda, który materiał pokaże społeczności. I może być tak, że jak będziesz testował, próbował różne typy postów, to w końcu znajdziesz takie posty, które naprawdę mają potężne zasięgi. Ja ostatnio przetestowałem posty karuzelowe, gdzie daję konkretną wiedzę i one przykładowo mają zasięgi na takim poziomie, że zwykły post ma powiedzmy 3000 zasięgu, a ten post karuzelowy z wiedzą, z tipami, z konkretami, gdzie jest często zapisywany, na przykład dochodzi do 7000 zasięgu, więc Instagram jest Ci w stanie dawać duże zasięgi, ale musi być to naprawdę wartościowa treść. Po prostu kiedyś praktycznie każdy post miał większe zasięgi, teraz jest to tak rozbite, że albo masz bardzo słaby zasięg, albo po prostu idziesz na duży zasięg. Jakby trudno jest osiągnąć to taką średnią. I jak tworzyć te treści, które właśnie zainteresują Twoją społeczność, które będą miały duże zasięgi? Po prostu badaj statystyki. Sprawdzaj, które posty bardziej interesują Twoją grupę docelową. Na przykład u mnie takim fajnym wskaźnikiem na Instagramie to jest, jak często osoby zapisują posty. I zauważyłem, że właśnie ode mnie osoby na Instagramie oczekują wiedzy. Nie jakichś tam powiedzmy zdjęć z plaży i tak dalej. To też jest dla tych osób ciekawe, za chwilę sobie o tym powiemy, ale te osoby kojarzą mnie bardziej z wiedzą, nie z jakimś lifestylem, że pokazuję, jak jem sobie jogurt z płatkami na śniadanie. To też może być ciekawe, ale ja od tego nie jestem w oczach tych osób. Te osoby sobie pójdą do kogoś innego, żeby zobaczyć, co tam, jaką jajecznicę sobie usmażyłem na śniadanie i ta osoba sobie usmażyła na śniadanie. U mnie przychodzą po wiedzę, więc po prostu dawaj te treści, od których jesteś, z którymi jesteś kojarzony, do których wychowałeś sobie tą społeczność. U mnie takim wskaźnikiem jest ilość zapisań postu, na przykład na Instagramie, i to jest dla mnie sygnał, że to się podoba społeczności. Ostatnio, gdy robiliśmy taką serię webinarów, zresztą też teraz mamy zapisy na serię webinarów, jak gdzieś tam wejdziesz na mojego Instagrama, w bio jest zapis na serię webinarów, w środę startujemy, będzie właśnie o zasięgach organicznych na Facebooku i na Instagramie. No to robiąc ostatnio taką serię 3 webinarów z reklamy na Facebooku, zrobiłem taką serię memów i okazało się, że 2 memy całkowicie nie trafiły, jakoś tak były pominięte przez moją społeczność, a trzeci mem po prostu zagrał. I to jest ten piąty punkt, czyli nie bój się eksperymentować. Testuj sobie, potraktuj swojego fanpage'a, swój Instagram jako właśnie taki poligon doświadczalny. Testuj różne posty różnego typu, a to post, na którym ty jesteś na zdjęciu, jest na przykład twój zespół, że robisz jakiś zabieg. Może być to zdjęcie, gdzie jesteś na wakacjach, gdzie wychodzisz z psem na spacer, albo post edukacyjny, właśnie infografika, gdzie czegoś ludzi uczysz i sprawdzaj sobie, które posty mają większe zasięgi, bo jeżeli mają większy zasięg, to znaczy, że one zainteresowały grupę osób, bo tak działają algorytmy. Więc nie bój się, nie stawiaj tylko na to, co robi twoja konkurencja. Większość osób właśnie tak działa, że tylko i wyłącznie naśladuje ruchy konkurencji, bo boją się, na przykład często słyszę coś takiego, że czy to będzie profesjonalne, czy umieszczenie mema będzie profesjonalne. Myślę, że to jest takie stare podejście do profesjonalizmu, że większość osób myśli, że profesjonalizm polega na tym, żeby po prostu połknąć kij i być taką osobą sztuczną. No teraz ludzie nie stawiają na sztuczność.
Teraz ludzie chcą ciebie prawdziwego, chcą zobaczyć, kim jesteś, chcą w tym całym plastiku, który nas otacza, chcą znaleźć prawdziwą osobę i właśnie to jest ten kierunek, żeby się pokazać. Więc nie bój się eksperymentować, testuj różne rzeczy. Czasami oczywiście może to w ogóle nie trafić, ale przy takim natłoku informacji, informacja taka pozytywna dla ciebie jest i tak <laughs> większość tych osób zapomni, nawet jeżeli się wygłupisz. Zawsze w statystykach ci statystyki pokażą, czy to był dobry ruch, czy to był kiepski ruch. Szósty sposób na to, żeby robić duże zasięgi i tutaj mamy rolę komentarzy, bo im więcej jest komentarzy, im więcej polubień, im więcej pozytywnych, czy też negatywnych reakcji na twój post, w tym sensie, że będzie to negatywny komentarz, bo jeżeli ktoś zgłosi, że nie pokazuj tego więcej, no to jest to taki negatywny komunikat dla Facebooka. To też jest taką ciekawostką, że wiele osób do mnie pisze, że tam sobie nie radzą z Facebookiem, nie wiedzą jak znaleźć jakąś funkcję, ale jak trzeba komuś dowalić, czyli zaznaczyć, że ten post mi się nie podoba, to ludzie zawsze znajdą jakieś rozwiązanie, czyli ta negatywna motywacja często jest o wiele silniejsza niż ta pozytywna, więc zbudowanie więzi z odbiorcami powoduje, że dzięki temu będziemy mieli więcej komentarzy, więcej reakcji, a to uwielbiają algorytmy. Czyli tak jak mówiłem, jeżeli się skupisz na tej mniejszej grupie osób, nie będziesz się ciągle uganiał albo uganiała za tysiącami fanów, których, nie wiem, przez mikrosekundę zobaczą ciebie i później już zapomną, to właśnie skup się na budowaniu społeczności, na rozmawianiu z tymi osobami, jak robisz live'a i właśnie często rób live'y, bo to też uczy tą grupę twoją odbiorców, żeby te osoby pisały ci komentarze, bo na live'ie możemy jakby zainicjować te komentarze. Hej, z jakiego miasta jesteście? Napiszcie, czy to jest dla was zrozumiałe. Napisz, na przykład ostatnio zrobiłem ankietę, bo podczas live'ów też można generować sobie ankiety obecnie, czy te osoby mają już konto na przykład na Instagramie, a był to webinar o Instagramie i to też fajnie działa na te osoby. Dużo osób odpowiedziało, czyli interakcje z tą grupą, która jest twoimi fanami, odpowiadanie im po imieniu, odpisywanie na komentarze, to jest bardzo, bardzo ważna kwestia, żeby zbudować więź i wtedy, gdy ty dodajesz posty, te osoby szybko reagują, co napędza ci duży zasięg. Siódma bardzo, bardzo ważna zasada to jest to, że oprócz tej płatnej reklamy cały czas musisz tworzyć systematycznie i w sposób cierpliwy treści. Większość osób zbyt szybko się poddaje. Zauważ, że w tym natłoku informacji, w tym, że każda osoba myśli, że jest to jakiś romantyczny, święty graal, ta działalność w internecie, że rzucą ten swój wstrętny etat i zamkną się w swojej sypialni i będą tworzyć treści i będą milionerami leżąc na hamaku. Wiele osób chce mieć takie życie, chce w prosty sposób, w łatwy sposób zarabiać sobie pieniądze w domu, bez dojeżdżania do pracy i tak dalej. To przyciąga jak magnes osoby, które zaczynają tworzyć treści. Problem jest taki, że całym sekretem tych osób, którym wychodzi w internecie, to nie jest ich jakaś ponadprzeciętna inteligencja, tylko właśnie to jest konsekwentne działanie. Oczywiście, jeżeli tak jak ja inwestuję w płatną reklamę, czy wiele innych osób, no to wiadomo, że jakby tą Treścią, którą cały czas dostarczamy naszej grupie, to jest po prostu płatna reklama, no bo o wiele więcej osób zobaczy nas z płatnej reklamy niż właśnie z tych takich organicznych treści, ale pomimo to cały czas systematycznie tworzę te treści, bo to mi też buduje bardzo fajną społeczność i też jakby z tej płatnej reklamy dociera się do innych osób niż już do tych osób, które gdzieś tam masz na swoim fanpage'u na Instagramie i warto te relacje i to bycie z tymi osobami, z tymi klientami pielęgnować i cały czas dawać im wartościowe treści. Ja głównie stawiam na edukację, bo to w moim przypadku działa świetnie i tego oczekują właśnie moi klienci i cały czas systematycznie już od 12 lat tworzę treści dla mojej grupy docelowej i mam klientów, którzy piszą do mnie, że są ze mną na przykład od 10-11 lat, tyle lat wstecz kupili na przykład produkt i cały czas są, bo pielęgnuję te relacje. Czyli nie skupiaj się tylko jakby na tej szukaniu tego nowego klienta stale, ale też pielęgnuj relacje z tymi już istniejącymi klientami. Ósmy sposób na to, żeby zwiększyć zasięgi, bardzo często pomijany, to jest wykorzystanie istniejących już zasobów. Czyli każdy z nas ma jakieś inne zasoby oprócz Facebooka i Instagrama. Być może masz właśnie listę mailingową albo nagrywasz na YouTubie lub też po prostu masz prywatny profil, gdzie często dodajesz jakieś posty, więc wykorzystaj te zasoby do tego, żeby generować przykładowo komentarze i reakcje. Ja ostatnio przy tych promocjach naszego oprogramowania, na przykład Facebook Ads Generator, czyli narzędzia, które pisze reklamę na Facebooka, czy wcześniej generator ofert, zrobiłem coś takiego, że poprosiłem osoby, które już kupiły w czasie tej akcji promocyjnej, żeby te osoby napisały mi komentarz, ale właśnie komentarz, opinię na temat tego oprogramowania właśnie pod postem na Facebooku i wysłałem to do listy mailingowej. To zadziałało w taki sposób, że algorytmy wychwyciły, że ten post ma o wiele więcej komentarzy niż inne posty i oczywiście naturalnie, gdy jest więcej komentarzy, zrobił mu zasięgi, więc też wykorzystuj sobie inne media, które posiadasz, żeby właśnie generować zasięgi na tym konkretnie na przykład medium, jakim jest Facebook. Czyli my bardzo często zbyt wąsko patrzymy, czyli koncentrujemy się, ciągle główkujemy, jak na tym Facebooku zwiększyć te zasięgi, jak rozkręcić ten nasz fanpage, a zapominamy o tym, że mamy inne miejsca. Po prostu pamiętaj, że czy to jest Facebook, czy to jest Instagram, LinkedIn i tak dalej, to są wszystko po prostu narzędzia. Narzędzia do komunikacji, tuba. Ja mogę zagrać solówkę na gitarze, ale mogę równie dobrze zagrać solówkę na ukulele. I to, i to będzie solówka. Ta i tutaj, i tutaj wyraży swoje emocje, aczkolwiek są to całkowicie dwa różne narzędzia. I tak na to musisz spoglądać. Czyli myśl o tym, że sukces sprzedaży to w 80-90% to jest głowa, psychika klienta, a nie jakieś techniczne rozwiązania. Wierzę, że te 8 prostych takich podpowiedzi, które nie tylko pomogą Ci zwiększyć zasięgi, ale także troszeczkę Cię pocieszą, naprowadzą na właściwą drogę i pokażą Ci, że tak naprawdę rób swoje konsekwentnie i prędzej czy później pojawią się efekty. I oczywiście nie zapominaj o płatnej reklamie, bo ona potrafi przyspieszyć Twój biznes. Jeżeli ten podcast, ten odcinek komuś się może przydać, ktoś też ma problemy z zasięgami i nie jesteś na tyle egoistą, żeby zachować to dla siebie, to wyślij mu ten link i oceń ten podcast w aplikacji, w której je słuchasz. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia w kolejny poniedziałek o 7:15. Podcast internetowych sprzedawców. Cześć!